Proszę Państwa, jest mi niezmiernie miło w tym roku zakończyć uroczystym odbiorem następną inwestycję prowadzoną na terenie powiatu buskiego. Jest to droga Ludwinów-Parchocin o numerze 1008T. Droga ta jest przebudowywana, była przebudowywana w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Drogowych. Proszę Państwa, długość całego odcinka, jaki się udało zrealizować, to jest 2 km 530 metrów. Wykonawcą generalnym była firma Dylmex ze Staszowa. Co jeszcze więcej? Proszę Państwa, całość drogi, całość przebudowy kosztowała 2 280 628 zł. 1 602 739 zł to jest kwota dofinansowania, tak jak powiedziałem, z programu Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. 686 889 zł to są pieniądze finansowane z powiatu buskiego. Proszę Państwa, co więcej, droga została poszerzona do parametrów 5,5 metra. Zrobione zostało poszerzenie, została zrobiona nakładka jedna i druga asfaltowa. Myślę, że droga prezentuje się bardzo ładnie. Myślę, że spełnia oczekiwania wszystkich i tu mieszkających, no i inwestorów, którzy tą drogę dzisiaj otworzą. Proszę Państwa, dokonamy dzisiaj symbolicznego, tak jak powiedziałem, otwarcia tej drogi.
Szanowni Państwo, ja krótko, ponieważ zapraszamy tutaj kolegów burmistrza, kolegę wójta, bo to na ich terenie i ta droga będzie głównie służyć mieszkańcom Nowego Korczyna, Solca i wszystkich tych, którzy korzystają z naszych dróg powiatowych, przedsiębiorców, którzy mają swoje firmy wokół tejże drogi. Jak powiedział dyrektor, cieszymy się, że kolejny odcinek drogi jest zrealizowany, bo tak ciągiem jedziemy od tej drogi krajowej i zamykamy kolejne odcinki dróg powiatowych. W tym roku realizujemy dosyć sporo tych odcinków dróg. Kolejne odcinki będą w najbliższym czasie realizowane. Otrzymaliśmy kolejne promesy dotyczące dróg powiatowych, między innymi tutaj również i na terenie Powiatu i buskiego i gmin wszystkich z terenu powiatu buskiego, z terenu Pacanowa. Także cieszymy się, że nasze wnioski, chociaż w tym końcowym etapie, są pozytywnie rozpatrywane ku zadowoleniu naszych mieszkańców, bo te inwestycje niedługo będziemy rozpisywać przetargi i będą realizowane na przełomie roku 2023, a głównie będą realizowane i oddawane w roku 2024, ponieważ taki cykl jest, że w ciągu 12 miesięcy od dnia podpisania umowy musimy te drogi zakończyć. Chcę podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do pozyskania tych środków. Ostatnia transza, jak powiedziałem, 10 milionów, tutaj dużo pomagał pan poseł Dorywalski. Koledzy, kolego burmistrzu, kolego wójcie, ja mam nadzieję, że te kolejne drogi, które będą między innymi na terenie tych gmin realizowane, mamy zapowiedzi już, że tak jak do tej drogi były trudności w waszych budżetach, to do kolejnych odcinków będą środki z gmin dokładane, także wspólnie będziemy te drogi realizowali, bo inwestycje drogowe mają to do siebie, że niestety przy tym ruchu, coraz większym ruchu, no nie możemy do końca też je ograniczać, to one się co jakiś czas tam zaczynają psuć i musimy je odbudowywać, ale budujemy je w tej chwili w coraz lepszych parametrach. Tu dyrektor mówił o 5,5, ta droga chyba ma 5 metrów, panie dyrektorze, ale sądzę, że taka 5-metrowa droga wystarczy nam już do tego, żeby było na niej bezpiecznie. Ja dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy przyczynili się, wykonawcy, bo zrealizował drogę w terminie, także liczymy, że kolejne drogi, które wygrał, lada moment będą rozpoczynane, tak żeby ten cykl inwestycyjny zamykać. To się uda w tym roku, resztę pewnie po kwietniu będą kładzone masy, a w tej chwili będą poszerzenia. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący Rady Powiatu, Szanowni Starostowie, Szanowni Państwo Radni. Jako wójt gminy bardzo dziękuję za uwzględnienie tej drogi w realizacji, że jest ona już zmodernizowana. To jest droga dlatego dla nas ważna, że przy tej drodze znajduje się jeden z największych zakładów przemysłowych na terenie gminy Solec-Zdrój, bo tu ten teren jest pod zakłady przemysłowe. Gmina mała, gmina uzdrowiskowa, gdzie większość jest stref ABC, a tutaj właśnie Ludwinów, Zielonki, Świniary są wyłączone spod strefy i tu mogą być lokalizowane zakłady przemysłowe. I przy tej drodze, w której się znajdujemy, stoi taki zakład, który miał bardzo utrudnione działanie. Od teraz to na pewno się zmieni, że dojazd do tego zakładu będzie dużo, dużo lepszy. Dziękuję Wam za to, za podjęcie tej inicjatywy, dziękuję za zrealizowanie tej drogi i myślę, że będzie ona służyła przez wiele, wiele lat dla nas wszystkich z dużym pożytkiem. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, w imieniu samorządu Miasta i Gminy Nowy Korczyn. Bardzo chciałem podziękować przede wszystkim też również za tę inicjatywę. To jest kolejna inicjatywa i współpracy, przede wszystkim podkreślenie współpracy dobrze układającej się z samorządem powiatu buskiego i tutaj na ręce pana starosty, zarządu powiatu, jak i również radnych chciałem serdecznie podziękować za kolejną inicjatywę. Na terenie gminy Nowy Korczyn w tym roku są przebudowywane dwa odcinki dróg, między innymi tutaj właśnie w Parchocinie, jak i również w Starym Korczynie. Bez tych środków zewnętrznych, których powiat skutecznie udaje się pozyskiwać, z pewnością nie udałoby się wykonywać takich inwestycji jak ta. Mój kolega wójt przede wszystkim powiedział wcześniej oczywiście o zakładzie produkcyjnym. Oczywiście znakomita większość też pracowników tego zakładu, jak i również mieszkańców przemieszcza się tą drogą. Ta droga oczywiście ma zmienione parametry, polepszone, bo oczywiście nośność. Nie tylko tutaj dojazd do zakładu pracy samych osób, które pracują, ale również wywóz towarów. To jest ważna inicjatywa w tej części gminy Nowy Korczyn i w tej części powiatu, za co bardzo dziękuję. Bez tej współpracy oczywiście mówi się, że mosty łączą, ale również drogi również. I tu to połączenie między gminą Nowy Korczyn a Solec jest to kolejna inicjatywa, bo przypomnę, że w poprzednich latach została wykonana droga również w miejscowości Błotnowola, również przez miejscowość tutaj Ludwinów do Zielonek. To jest też również strategiczny odcinek drogi w tej części gminy. Myślę, że będzie służyła przez długie lata, nie tylko przez okres gwarancji. Wykonawca, firma znana tutaj na tym terenie z wykonawstwa wielu odcinków dróg, z pewnością w parametrach wykonała jak najlepszych, aby służyła ta droga, tak powiedziałem, nie tylko dla firm, ale również osób przemieszczających się między dwoma gminami, przemieszczających się chociażby do lecznicy, jakim jest uzdrowisko Solec, ale również do naszych tutaj też punktów użyteczności publicznej. W tym miejscu chciałem podziękować w sposób szczególny radnym Rady Powiatu z terenu gminy Nowy Korczyn, pani Teresie Krupskiej, panu Krzysztofowi Wojtasiowi. Tutaj determinacja również pani sołtys, jednocześnie radnej Rady Miejskiej, pani Stanisławie Witkowskiej, też również, którzy mocno, mocno zabiegali, a również dopingowali mnie w tym, aby to zadanie zostało wykonane. Oczywiście na ręce, jeszcze raz powiedziałem, zarządu całego powiatu, wszystkich radnych, którzy zdecydowali się, aby te środki były pokierowane w tej części. Pozdrawiam Państwa serdecznie, jeszcze raz dziękując za tę inicjatywę. Myślę, że nie ostatnią w tym roku, bo tak mówię, jeszcze jest dokończana droga w Starym Korczynie, ale jeszcze w tej kadencji mam nadzieję, że uda się kolejne odcinki dróg realizować. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję całej Radzie Powiatu, Wam, burmistrzowi, wójtowi. Jeżeli dojdzie do skutku, to dofinansowanie do naszych środków, to z góry Wam dziękuję. Prawdopodobnie na rok 2024. Dziękuję również tym radnym, którzy byli przeciw budowie tej drogi. Ta droga szła bardzo opornie, mówmy teraz po imieniu.
Bardzo opornie, niektórzy byli zdziwieni, skąd się wzięła z programu rządowego. Dziękuję z tego miejsca bardzo panu wojewodzie, że przychylił się, była ta droga na miejscu rezerwowym, przychylił się do budowy tej drogi. Jednak jak państwo zobaczyli, to nie tak, że droga idzie koło mojego nazwiska Gądka. Jednak ta droga służy wszystkim, a na tym zakładzie pracują z 5-6 gmin. W bardzo dużej ilości również Nowego Korczyna. Tak jak powiedział pan burmistrz, ta droga łączy, tak jak mosty. Bardzo duży problem był z firmą, z dowozem materiałów. Jest tutaj podwykonawca, pan Tomasz, wielokrotnie wyciągał koparkami tiry, który w porze jesiennej. Szanowni Państwo, życzyłbym sobie, a jestem już piątą kadencję, takich wykonawców na budowach dróg. Gratuluję wykonawcy, podwykonawcy, życzę sobie takich wykonań i jazdy bez wypadku. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, chciałbym podziękować za wykonanie tej drogi panu staroście, zarządowi powiatu, panu wojewodzie. Naprawdę bardzo ładny odcinek drogi został wykonany. Cieszę się również, że będzie robiony drugi odcinek od remizy w stronę tam wału, także to jest droga powodziowa, także jestem bardzo zadowolony. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ja również jako radna powiatowa z gminy Nowy Korczyn jestem niesamowicie zadowolona, że ta droga doszła do skutku i rzeczywiście patrząc na tą nawierzchnię i wykonanie, to faktycznie jest to wykonanie wzorcowe. I tak jak pan Gądek powiedział, że życzyłby sobie, żeby wszyscy tak wykonywali, żeby wszyscy taką tą pracę wykonywali, więc ja myślę, że panie wykonawco, nie jest to dla pana ostatnia tutaj praca, bo my jako radni powiatowi mamy dużo jeszcze do zrobienia i do życzenia. Mamy tu na uwadze drogę w Żegocinie przez las, mamy na uwadze drogę w Pawłów od Górnowoli i myślę, że te drogi doczekają się też remontu i jeżeli da Bóg zdrowie nam wszystkim, to proszę czytać przetargi i ogłoszenia, aby pan wykonawca mógł właśnie wykonywać tę pracę na naszym terenie, jeżeli tylko się taka okazja nadarzy. Wszystkim Państwu życzę bezpiecznej drogi. Rzeczywiście jest poszerzona, jest piękna, jest pobocza rzeczywiście utwardzone. Także panie Gądek, panie wójcie Solca, gratuluję i jeżeli my będziemy się starać o te drogi, które wymyśliłam, znaczy wymieniłam, to proszę, abyście też Państwo podnieśli ręce za naszym wnioskiem. Bardzo wszystkim Państwu dziękuję.
W imieniu firmy Dylmex oraz firmy naszej podwykonawczej FHU Walas Tomasz Walasek dziękujemy za możliwość wykonania tej inwestycji.
Wszystkim tutaj oczywiście zgromadzonym dziękuję, którzy się przyczynili do powstania tej inwestycji. Prace przebiegały bez większych problemów, zgodnie z harmonogramem. Wszystko było zrealizowane w terminie. Jeśli były jakieś utrudnienia, przepraszamy za to, ale no tak to jest przy <laughs> budowie, ale przy współpracy z mieszkańcami udało się szczęśliwie zrealizować. Życzymy mieszkańcom oraz nie tylko mieszkańcom, gościom, przejezdnym tego, żeby droga służyła przez wiele kolejnych lat. Dziękuję.
Dziękuję wszystkim Państwu. Ktoś może jeszcze chce zabrać głos? Tak tylko gwoli informacji. Firma, którą tu wymienialiśmy kilka razy, realizuje kilka budów na naszym terenie. W Słupi, jak dobrze pamiętam, to jest Łagiewnicka, to jeszcze. Także będziemy mieli okazję, jak dobrze zrobią, pochwalić ich jeszcze nie raz. Jak źle, oczywiście zwrócimy uwagę i nie odbierzemy. Ale to żart. Proszę Państwa, jeżeli nikt nie chce zabrać głosu na temat otwarcia drogi, przetniemy wstępkę, uroczyście, symbolicznie otworzymy tę drogę. Proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. No pewnie tak. Raz, dwa, trzy. No. Trzymaj za kawałek, żeby ci zostało na pamiątkę. Trzeba opisać każdą i wtedy już wiadomo gdzie.